Uszkodzenie zastawki serca jest bardzo niebezpieczne. O tym, dlaczego czasem się zdarza i w jaki sposób wpływa to na pacjenta, mówi profesor Andrzej Biderman.
No to jest tragedia wtedy oczywiście. Kłopot duży, może tragedia nie, ale to jest duży kłopot. Otóż są dwa rodzaje zastawek mechaniczne, które się praktycznie biorąc nie psują. One są nie, niezniszczalne. Mają, wykonane są z takich materiałów, między innymi takiego węglika spiekanego, używanego w technologii w ogóle rakietowej, rakiet kosmicznych i to jest materiał, który się nie zużywa. Natomiast oczywiście może dojść do jakichś reakcji ze strony nazwijmy, organizmu tego pacjenta, dojść do wytworzenia jakichś tam skrzepów i ona w tej chwili wtedy przestaje gorzej funkcjonować i to jest wskazanie do podjęcia jakiejś interwencji. Jest też drugi rodzaj zastawek, to są zastawki biologiczne, które również są, e, mają podobną budowę, czyli składają się z tego pierścienia, do którego, który pozwala na wszycie tej zastawki w, wewnątrz serca, ale one są stworzone z materiałów biologicznych, przeważnie świńskich, zwykłej świńskiej zastawki albo też z osierdzia, osierdzia wołowego, osierdzia świńskiego, osierdzia końskiego. Te zastawki e, może niestety się niszczą, one ulegają degeneracji z upływem czasu i przeciętny okres, e, w którym one wytrzymują, to jest między dwanaście, dziesięć a piętnaście lat, w zależności od tego. Mamy coraz nowsze technologie, więc to trudno powiedzieć, jak te nowe obecnie stosowane, ile wytrzymają, ale mniej więcej trzeba liczyć, że czas sprawnego funkcjonowania takiej zastawki nie przekracza piętnastu lat. Średnio. Bywają, że dłużej, bywają, że niestety krócej. I wtedy trzeba kolejną operację oczywiście zrobić.